Charakterystyka twórczości. Niezwykle bogaty i zróżnicowany dorobek artystyczny Adama Mickiewicza każe w nim widzieć największego w literaturze polskiej artystę słowa i zarazem narodowego wieszcza kształtującego postawy moralne i patriotyczne Polaków. Mickiewicz jest jednak przede wszystkim głównym twórcą i najwybitniejszym przedstawicielem polskiego romantyzmu. Uznanie i opinię czołowego poety obozu romantyków przyniosły mu już ballady i romanse i dziady wileńsko-kowieńskie. Warto jednak pamiętać, że pierwsze próby literackie Mickiewicza powstawały pod wpływem klasycyzmu. Szczególne znaczenie dla rozwoju młodego poety miały dzieła Woltera, które autor Ody do młodości cenił nie tylko ze względu na walory literackie, ale także ich zawartość ideową. Swoją własną twórczość rozpoczął od przekładów powiastek tego francuskiego filozofa Éducation d'un prince i Gertrude ou Éducation d'une fille, których akcję przeniósł w polskie realia, nadając im swojsko brzmiące tytuły Mieszko, książę Nowogródka i Pani Aniela. Obydwa przekłady powstały w roku 1817. W tym samym czasie początkujący poeta rozpoczął też tłumaczenie innego dzieła Woltera, poematu La Pucelle d'Orléans, Dziewica Orleańska. Mickiewiczowska wersja tego utworu znana była w kręgu jego przyjaciół jako Darczanka. Przekładu tego poeta jednak nigdy nie ukończył. Rok 1917 to także data powstania Towarzystwa Filomatów, tajnego związku młodzieży studenckiej, którego celem było wspólne kształcenie, rozwijanie własnej twórczości literackiej i kształtowanie świadomości narodowej. Mickiewicz był jednym z założycieli i aktywnych działaczy Wileńskiego